Witajcie, z tej strony Sebastian. O, czekajcie. Hej. <laughs> Chyba byłoby widać. W każdym razie właśnie wróciliśmy z zakupów, jest dwudziestego siódmego kwietnia, e, piątek i pokażemy wam to, co już dawno temu mieliśmy kupić, czyli inną kamerkę. To jest reklamowana przez was wielu GoPro, to jest dwójka akurat. Była też jedynka, ale skoro była dwójka, to wzięliśmy tą dwójkę, która ponoć ma wyższą rozdzielczość i tak dalej. Okej, w każdym razie <laughs> Aguś mi tutaj stoi z boku i przeszkadza, ale postaram się skupić. Więc tak, kupiliśmy kamerkę i za chwilkę ją rozpakujemy, zobaczymy, co tam jest w środku.
Ale czad.
A oprócz tego yy, taką przejściówkę, tak, do ładowarki, żeby można było do zapalniczki samochodowej podłączyć z dwoma wyjściami U S B. I taką przyssawkę, dlatego że będziemy tą kamerę stosować też zamiast tej, którą na chwilę obecną mamy w samochodzie. Więc sobie zamontujemy.
Co
I karta pamięci szesnastka, Agnieszka nie chciała trzydziestu, nie, nie chciała trzydziestu dwóch, nie? Bo szkoda kasiorki. No dobrze, w każdym razie rozpakowujemy tą e, kamerę, zobaczymy, co tam jest w środku. A, jak to się wyjmuje? Jakieś pomysły masz?
No, trochę techniki, chyba coś się gubi.
Byłaś, Jerunie! <laughs> Czekaj, może w tą stronę. A tu są jeszcze te. A, przyklejone to jest. To zaraz potargam, ja nie mam...
A weź to rozwal w ogóle, kurwa.
Dobra. Nie... Czekaj, za dużo przyklejesz. Ale walczymy o to. Dobra. Okej. Hmm. Tu kolejna folia. No, jesteśmy bliżej, już dochodzimy. Ej, co? A tobie się znowu kojarzy wszystko z jednym. <laughs> Fajnie to jest zrobione, nie? Okej, co my tu mamy? Instrukcja.
I kota też kupiliśmy. <laughs>
Bateria. Kabelek chyba do ładowarki.
No wejdź tutaj, wejdź.
A tutaj akcesoria, żeby zamontować tą kamerę w różnych miejscach, na przykład na kasku. Kupiliśmy taką standardową wersję, bo wiem, że są dedykowane na przykład dla surferów, czy tam do... O, hmm. A, okej. Czyli to naklejamy na przykład na samochodzie i potem wsuwamy tutaj kamerę. Tego jest tutaj chyba cztery sztuki są. W każdym będę musiał poczytać dokładnie, do czego to jest dedykowane, żeby... Zabierz tego kota teraz, nie, nie kotem, nie kota pokazujemy, tylko kamerę.
A to jest chyba do takich kasków rowerowych, jak się nie mylę.
Tylko roweru nie masz.
A nie, ogólnie to można na głowę sobie założyć. No zobacz. Na przykład podczas zabawy w łóżku. Jedna osoba zakłada sobie na głowę. <laughs> Żartuję. I coś jeszcze tutaj. To pewnie w instrukcji będzie dokładnie, jakie jest przeznaczenie każdego z tych mocowań. Dobra, ale najważniejsze, zobaczmy tą kamerkę. Ona właśnie już jest tutaj przyklejona. Dobra, za chwilkę się tym pobawię, zobaczę, jak to się demontuje. W każdym razie ja chcę ją zastosować przede wszystkim do dwóch celów. Po pierwsze do samochodu, jak będziemy jeździć, a po drugie jako, jako taką właśnie kamerkę szpiegowską, czyli sobie przygotuję specjalne ubranko, włożę ją do kieszeni i tylko jakiś otwór tam sobie wytnę. To, co tutaj jeszcze można zrobić, to można tutaj z tyłu zamontować wyświetlacz L C D, dodatkową baterię, jakieś tam inne jeszcze akcesoria. I to już jest... Kurczę, Jaguś, weź go stąd.
Masz podkład muzyczny.
I ta kamerka, jak widzicie, jest zabezpieczona przed wodą, można w niej nurkować. I na pewno też e, zanurkujemy, zobaczymy, jak, jakie ujęcia pod wodą robi. Dzisiaj już nie będę nią nagrywał, chyba że dla, dla testów, ale mam nadzieję, że już jutro jakiś pierwszy materiał nagram. Może pojedziemy, nie wiem, do... zobaczymy, może gdzieś w sobotę albo w niedzielę pojedziemy i, i wykorzystamy ją, zobaczymy, jak nagrywa, prawda? I mam nadzieję, że dzięki tej kamerze będziecie mieli więcej materiałów na necie, czyli że będę mógł wrzucać filmy zarówno z samochodu, jakieś ciekawe wyprawy, jak i takie właśnie ukryte ujęcia, znaczy ujęcia z ukrytej kamery. Po to właśnie ją kupiliśmy i oby to wyszło wszystko tak jak trzeba. Życzcie powodzenia, żeby się sprawdziła ten skurczybyk. No, papa, hej.